Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, w tę dwudziestą dziewiątą niedzielę zwykłą tematem przewodnim jest modlitwa i pewnie nie jest to jakiś temat Wam nieznany, ale dzisiaj chciałbym Wam przez chwilę zwrócić uwagę na dwa takie obrazy, które towarzyszą dzisiejszemu słowu. Pierwszy, który jest, jeśli dobrze pamiętam, przepraszam, nawet nie, nie zapomniałem, z Księgi Wyjścia bodajże, o <clears throat> walce Izraela z Amalekitami. Pojawiają się tam postaci Mojżesza, który wysyła niejako swojego następcę Jozuego do walki. On się zajmie walką duchową, a ty walcz w sposób fizyczny. Jozue idzie w tej walce z Amalekitami fizycznie, zbiera oddział wojska, natomiast Mojżesz wchodzi na górę i modli się. Ciekawa rzecz, póki ręce Mojżesza są wzniesione ku górze, wygrywa Izrael. Kiedy zaczynają opadać, ma przewagę wróg, czyli Amalekita. I w końcu zobaczcie, jaki przebiegły, ale tak po Bożemu jest Mojżesz, jaki zapobiega, zapobiegliwy. Bierze swojego brata Aarona i jeszcze jednego z Izraelitów o imieniu Hur i po prostu oni podtrzymują mu te dłoni. Ręce Mojżesza przez to są wzniesione ku górze. To jest, kochani, taki obraz wzniesionych rąk. Zobaczcie, ile razy kapłani mają podczas Eucharystii wzniesione ręce, zwłaszcza chociażby na modlitwę Ojcze Nasz. To jest gest oczywiście błagalny, gest modlitewny. Zobaczcie, te dłonie były cały czas uniesione. Czy taka postawa gotowości, gotowości, postawa nieustępliwości. Bardzo podobny obraz, a inaczej, drugi obraz jest o bardzo podobnej treści, ponieważ Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii przedstawia ubogą wdowę, która jest, jak to określi ją druga postać tej Ewangelii, czyli sędzia niesprawiedliwy, jest natrętna. Ona, nie mając nic, i tak naprawdę chyba nie mając też nic do stracenia, szuka, kto jej pomoże. No i w końcu trafiła do sędziego, który, jak mówi słowo, ani Boga się nie bał, ani z ludźmi się nie liczył, ale on wziął ją w końcu w obronę. Nie dlatego, że był taki wspaniałomyślny, ale dlatego, że ona niejako wymusiła to na nim. Zobaczcie, jak to podsumowuje Pan, że czy znajdzie Syn Człowieczy wiarę, gdy przyjdzie na ziemię. Kochani, czy my mamy wiarę, że nasza modlitwa ma sens? A ta wiara będzie wiązała się z tym, że z jednej strony ta modlitwa będzie cały czas wytrwała, gorliwa, z drugiej strony będzie trochę taka natrętna. To znaczy, że my nie ustąpimy. Będziemy jak ta wdowa cały czas wołali do Boga. Oczywiście może trochę inaczej niż ta wdowa, w tym znaczeniu, że Zostawianie Bogu tę furtkę, niech się dzieje Twoja wola. Ale czy ja idę z taką gotowością na modlitwę? Czy chcę się modlić? Czy chcę rozmawiać z Bogiem? A my wiemy, kochani, że modlitwa to nie jest klepanie paciorków tylko. To jest rozmowa, to jest tworzenie relacji, to jest mówienie, co mi leży na sercu, ale z drugiej strony też nasłuchiwanie, co Pan mi chce powiedzieć, co Panu, naszemu Bogu leży na sercu. Kochani, ćwiczyć nam się należy, chociażby dzisiaj wspominając Dzień Papieski Jana Pawła drugiego, wytrwałej modlitwie, tak jak on, tak jak wszyscy święci, błogosławieni, w modlitwie gorliwej. Ale teraz chciałbym, żebyśmy to na koniec skonfigurowali z jednym obrazem. Otóż e, dwaj żołnierze byli kiedyś na wojnie i jeden, kiedy zauważył, że granat leci w ich stronę, po prostu podbiegł i niejako nakrył swoim ciałem granat. Oczywiście ciało jego zostało totalnie rozsadzone. Drugi zdążył na tyle uciec, że został zraniony, ale przeżył i widział ten śmierć, tę śmierć i gest tego żołnierza. To stworzyło w nim taki trud, taki ból, taką e, ciężkość, żeby to psychicznie udźwignąć, że po prostu e, rozpił się. I któregoś dnia dostał zaproszenie, aby przyjechać na jakąś defiladę związaną z rocznicą wojny, zapraszali kombatantów. Przyjechał, chociaż niekoniecznie mu się bardzo chciało. I tak się stało, że stanął i spotkał się z żoną tego swojego kolegi i jego dziesięcioletnim synem. I ta żona powiedziała do tego swojego synka: zobacz, to jest ten pan, za którego twój tatuś oddał życie. No to ten mały berbeć pociągnął tego mężczyznę, tego żołnierza za nogawkę i zapytał: proszę pana, przepraszam, czy pana życie było warte śmierci mojego taty? Facet się rozpłakał, facet od tej pory przestał pić, przestał gdzieś tam żyć, żyć jeszcze w jakiejś rozwiązłości, zaczął naprawdę zmieniać swoje życie. Kochani, może zacznijmy naprawdę od modlitwy, ale może z tym pytaniem, które niech nam trochę towarzyszy i trochę może uderza w serce, patrząc na krzyż. Jezu, Ty pytasz mnie, czy Twoja śmierć była warta mojego życia. Oczywiście, kochani, Jezus zawsze, za każdego będzie chciał dalej oddawać życie i oddał je. Ale czy naprawdę ja chcę coś zrobić, żeby pokazać Jezusowi, tak Jezu, nie umarłeś na darmo, Twoja śmierć wyda owoc w moim życiu. Niech modlitwa będzie dobrym tego początkiem, a taka refleksja. Niech Was Chrystus prowadzi, błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.